Halo, halo, dzień dobry. E, jeden z widzów i subskrybentów mojego kanału po przeczytaniu mojej książki Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od szesnastego do osiemnastego wieku poprosił mnie o tak zwaną e, szablę e, bohunkę. Proszę Państwa, <laughs> szabla bohunka, proszę Państwa, nie było czegoś takiego w siedemnastym wieku jak szabla bohunka. Oczywiście to jest nasze współczesne nazewnictwo. Chodzi o szablę pułkownika Bohuna z kart powieści Henryka Sienkiewicza, czy też z filmu Jerzego Hoffmana Ogniem i Mieczem. Jest to szabla właśnie, której używa w czasie tam pojedynku z Michałem Jerzym Wołodyjowskim pułkownik kozacki Bohun. Proszę Państwa, jaka to była szabla i jak scharakteryzować tą szablę? Proszę Państwa, jest to szabla w typie polsko-węgierskim, ewolucja właśnie dawnej polskiej węgierki z początku siedemnastego wieku z dużym krzyżem, prawda? Mamy tutaj charakterystyczny duży krzyż, prawda, czyli, czyli wąs, prawda, i tutaj mamy bardzo duży jelec tworzący charakterystyczny krzyż, rękojeść czarna owinięta, owinięta juchtą, czarną skórą wołową, rękojeść w formie, znaczy głownica rękojeści w formie naparstka, szabla charakterystyczna właśnie dla przełomu szesnastego i siedemnastego wieku, bardzo popularna w Polsce szabla stricte bojowa, szabla właśnie z czasów bitwy pod Kirchholmem, Kuszynem, proszę Państwa, właśnie polska husaria, czy cała inna jazda też używała, proszę Państwa, takich właśnie często węgierek przy swoim boku. Natomiast tutaj, proszę Państwa, jeżeli byśmy się zastanowili, tutaj już mamy troszeczkę inną szablę. Można tą szablę nazwać szablą już z czystym sumieniem, szablą polsko-węgierską. Jest to mniej więcej szabla z lat czterdziestych, pięćdziesiątych siedemnastego wieku, może i nawet z, z czasów wcześniejszych, bo proszę Państwa, już w latach trzydziestych siedemnastego wieku widujemy już polskich żołnierzy, dowódców czy towarzystwo właśnie z takimi szablami, czyli szablami, które nawiązują bardzo mocno do tradycji węgierskiej, ale mamy już swego rodzaju innowacje. Przede wszystkim te krzyże, proszę Państwa, ulegają skróceniu. Już są, proszę Państwa, mniejsze, już są delikatniejsze. Te wąsy też już często są, ulegają skróceniu, już są krótsze, już nie są takie długie. E, trzon rękojeści często też już jest troszeczkę krótszy od charakterystycznej węgierki z początku siedemnastego wieku, już bardziej przeznaczony do chwytu takiego bardziej e, młotkowego niż do chwytu takiego długiego, prawda, jak w przypadku węgierki. E, oczywiście mamy tutaj też rękojeść w formie, e, znaczy głowicę w formie takiego spłaszczonego naparstka, ale pojawia się, proszę Państwa, dosyć spora innowacja, czyli przede wszystkim łańcuszek. E, no i często właśnie się mówi, że te łańcuszki służyły do poprawienia ochrony rzeczywiście szermującego. I tak, proszę Państwa, oczywiście taki łańcuch rzeczywiście stanowił swego rodzaju, proszę Państwa, tutaj osłonę, prawda? Ten łańcuch chronił nas tutaj przed jakimś niechybnym cięciem, ale trzeba sobie zadać pytanie, w jakim przypadku przede wszystkim, prawda? Kiedy przede wszystkim korzystano z tego łańcucha? Przede wszystkim, jeżeli byśmy się tak zastanowili, to te szable widać tutaj w moim, w mojej opinii, w mojej, jeśli chodzi o moje zdanie na temat staropolskiej szermierki, widać tutaj swego rodzaju kontrę do szermierki niemieckiej, proszę Państwa. Czyli jeżeli na przykład mamy takiego człowieka, który zażywa szermierki niemieckiej, prawda, czyli jest gdzieś wyszkolony w Niemczech, czy gdzieś po prostu w krajach niemieckich i zażywa węgierki i tnie tą węgierką bardzo szeroko, właśnie, jak Węgrzy, proszę Państwa, często też na przykład jak Turcy, bo Turcy też bardzo cieli szeroko, czy Moskale, proszę Państwa, bardzo cie, często cieli szeroko właśnie z góry, to właśnie w stosunku do takich szermujących przeciwników można było zastosować właśnie takie charakterystyczne podejście, proszę Państwa, pod tego przeciwnika z szablą. Jeżeli byśmy mieli właśnie taki łańcuszek, który później przekształcił się w kabłąki w formie litery L, prawda, i tworzące właśnie taką charakterystyczną literę L i które później, i ta szabla później zmienia się w polską szablę L-kę, to możemy do takiego właśnie przeciwnika podejść właśnie w takiej postawie, prawda, przyjąć to cięcie i wykonać nasze dwa błyskawiczne cięcia krzyżowe, które często kończyły, kończyły po prostu pojedynek. Ale, proszę Państwa, możemy tę szablę przeciwnika idącą z góry przyjąć w ten sposób, ale możemy, proszę Państwa, przyjąć właśnie w taki sposób. W obu przypadkach ta nasza rękojeść czasami bywa właśnie wystawiona na jakieś tam uderzenie z góry i często właśnie ten łańcuszek mógł nas chronić w takim przypadku przed właśnie cięciem na, z góry, właśnie jeżeli ktoś stosował właśnie taką szermierkę niemiecką, czy ciął po turecku z góry, prawda, za pomocą tej szabli. Dlaczego właśnie w takich przypadkach ta właśnie osłona rękojeści mogła się bardzo przydać? No i na przykład w takim przypadku mogliśmy szybko przeciwnika przeciąć albo, albo cięciem poziomym, albo, prawda, cięciem skośnym, prawda? Także, także proszę Państwa, w takich przypadkach wydaje mi się, że ta szabla z tym, ta osłona w formie łańcuszka mogła się bardzo mocno przydać, bo tak jak mówię, w przypadku właśnie tych postaw, gdzie nasza ręka była wystawiona dosyć mocno do przodu, prawda, to można było po prostu przyjąć tą głownię wędrującą z góry na nas i właśnie w takich przypadkach ta rękojeść z łańcuszkiem mogła się bardzo mocno przydać i uchronić nas przed jakimś cięciem, właśnie uderzeniem nas w dłoń. Także proszę Państwa, tak mniej więcej wyglądała ta szabla, którą właśnie stosował podczas pojedynku na kartach powieści Henryka Sienkiewicza pułkownik Bohun, ale też i Sienkiewicz opisywał ją na kartach swojej powieści. Także proszę Państwa, szabla polsko-węgierska z łańcuszkiem, dostępna też na zamówienie w sklepie polski szablotluk kropka gmail kropka com. Za jakiś czas może też zrobię pełną recenzję tej szabli, czyli wszystkie dokładnie parametry, wagomiar, wymiary i inne rzeczy będziecie mogli Państwo poznać. Szabla bardzo piękna, w formie szlifowana w dwie szerokie bruzdy. Szabla z łańcuszkiem, z dużym, wydatnym piórem. Dobrze, proszę Państwa, dziś na tyle, jeśli chodzi o szablę, szablę pułkownika kozacką <laughs> Iwana Bohuna, oczywiście stosowaną też przez Polaków, bardzo lubianą przez Polaków, stosowaną niemalże do końca siedemnastego wieku przez polskich żołnierzy. Dobrze, na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.